W głosowaniu wzięło udział osiemnastu radnych, szesnastu radnych oddało głosy za, jeden głos sprzeciwu, jeden głos wstrzymujący. Stwierdzam, że projekt uchwały stał się uchwałą. Szanowni Państwo, w imieniu nas wszystkich radnych, mieszkańców powiatu malborskiego na ręce Pana Starosty, całego zarządu, gratulacje proszę przyjąć od nas w podziękowaniu za dotychczasową pracę całego zarządu.
Kolejna sesja, kolejny rok, kolejne absolutorium. W tej kadencji to już nasze ostatnie, bo kadencja, przypominam, kończy się w dwudziestym czwartym roku. Moje to już siedemnaste, ale bardzo się cieszę, że przy okazji mogłem się również pochwalić przed społeczeństwem kolejnym wysokim miejscem w rankingu powiatów. W rankingu sześćdziesiąt sto dwadzieścia tysięcy zajęliśmy dziesiąte miejsce. Jest to jedno z wyższych miejsc w ostatnich latach. Także pierwsza dziesiątka. Bardzo dziękuję wszystkim radnym, jak i również pracownikom, wszystkim jednostkom, które dołożyły wiele pracy, żebyśmy znaleźli się tak wysoko. Co do minionego roku, nie był to na pewno łatwy rok, niemniej daliśmy sobie z tym radę. E, mimo iż nie otrzymywaliśmy może pewnych środków na pewne inwestycje, musieliśmy się z nich wycofać, na przykład cho- chociażby z chodników, no ale tu nie leży, że tak powiem, e, problem po naszej stronie. To jest już e, informacja, którą otrzymujemy ze strony rządowej. Tam analizują, gdzie środki idą. Powiem tylko, że jeśli chodzi o drogi, od trzech lat niestety takich środków z tej strony żeśmy nie otrzymali. Ale są inne możliwości. Polski Ład w tym roku będziemy również robić już chyba ostatnią taką bardzo dawno nieremontowaną drogę, jeśli chodzi o Lichnowy, włącznie z chodnikami. Zostanie nam w sumie taka jeszcze droga w, na terenie gminy Miłoradz, ale tu czekamy na środki, które na wszystkie czekają Polacy. K P O. Jeżeli ich nie będzie, to my na pewno tej drogi też nie wykonamy, bo tam jest w zadaniu te zadanie. W zadaniach te zadanie. Proszę Państwa, praktycznie rzecz biorąc, wszystkie zadania zostały zrealizowane. Szpital dostał dosyć duże dofinansowanie. Zrealizowaliśmy praktycznie wszystkie projekty, o które żeśmy prosili, a więc i nowy tomograf komputerowy, e, remont oddziału wewnętrznego. E, praktycznie skończyliśmy już z kowidem, niemniej te sale, które są, dzisiaj rozszerzyliśmy na oddział wewnętrzny.
Również podawanie dzisiaj leków. No słuchajcie Państwo, myślę, że nie odstajemy, jeśli chodzi o szpitale tego rodzaju, a więc szpitale powiatowe, a chciałem tylko powiedzieć, że jesteśmy jednym z siedmiu szpitali w Polsce, oczywiście w rankingu powiatowych szpitali, które nie miały za zeszły rok zadłużenia. To też się liczy, bo wiadomo, pieniążki pieniążkami, ale przecież i tam muszą być podwyżki, a służba zdrowia jednak kosztuje. Dzisiaj coraz więcej nas jest niestety już w wieku ponad sześćdziesiąt lat. Społeczeństwo się starzeje i to nie tylko w samym Malborku. Na szczęście się nas, nas więcej trochę rodzi, bo po połączeniu ze szpitalem nowodworskim przenieśliśmy oddział położniczy do Malborka. W tej chwili wiemy, że również Sztum będzie reorganizację przeprowadzał i prawdopodobnie również cała, cały ten oddział położniczy, neonatologia, jak i również pediatria przejdzie, przejdzie do nas. Oby również ta młodzież, którą dzisiaj żeśmy nagradzali, zostawała tu w Malborku. Czynione jest wiele inwestycji, żeby pozostali. Wiadomo, że chodzi również o pracę, o środki, które później idą za tym, ale mam nadzieję, że to, co my robimy jako powiat, jako gminy, jako również miasta, będą służyły temu, że ta młodzież jednak będzie zostawała. Co mogę powiedzieć? Życzę wszystkim radnym, którzy no, za chwilę będą kończyli kadencję, jeżeli będą miał, mieli tyle siły, żeby dalej pracować na rzecz naszego społeczeństwa, naszego pięknego powiatu, życzę powodzenia, bo to za chwilę się stanie. Praktycznie rzecz biorąc, jeszcze jeden budżet będziemy uchwalać, a w kwietniu przyszłego roku wybory. Dziękuję Państwu również, że wytrzymaliście z nami i ze mną również tyle lat. No ale cóż, skoro, skoro mnie wybieracie i skoro radni również chcą, żebym sprawował tą funkcję, a mam na tyle sił i zdrowia, bo to zdrowie jest najważniejsze, czego Państwu wszystkim życzę. Zapraszam jeszcze przy okazji serdecznie związane z dwudziestopięcioleciem powstania powiatów na przepiękny koncert dwudziestego trzeciego czerwca. Muszę powiedzieć, że starałem się o parę lat o to, żeby ten koncert się tutaj w Malborku odbył i tego zespołu, który koncertuje i w Stanach, i we Włoszech. Będą śpiewali czterej uczniowie Pavarottiego. Serdecznie wszystkich Państwa zapraszam. Bilety do nabycia za darmo. Myślę, że niezapomniane chwile spędzimy w tym dniu, a taki już kulminacyjny punkt związany z dwudziestopięcioleciem dożynki powiatowe drugiego września, ale myślę, że jeszcze będzie czas, żebym mógł o tym również więcej powiedzieć.